Miasta, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Krzyżu. Pobłogosław nasze domy i weź je w swoją opiekę. Boże Ojcze, Synu Boży i Duchu Święty. Boże, odpuść nam nasze winy, które popełniamy w Twoim obliczu.
O Jezu, uwielbiamy Cię. O Jezu, uwielbiamy Cię. O Jezu, uwielbiamy Cię. O Jezu, uwielbiamy Cię.
O se, kłaniam ti se.
Potrzebujących, aby Bóg dał im błogosławieństwo. Ciebie prosimy.
Lord Jesus, we adore you.
Tu zapakujemy, panie Kasku, ten papierek.
Wszyscy zdrowi, tak? No to usiądźcie. Nie mam tutaj przy sobie proboszczów wszystkich, ale przede wszystkim chciałem was bardzo serdecznie przywitać. Modliliśmy się tutaj codziennie za was. Myślę, że wy też czuliśmy tę modlitwę. No i będziemy pewnie korzystać z tych waszych doświadczeń w naszej naszej pracy wspólnej duszpasterskiej. Ja tutaj dzisiaj przeczytam, że jest też pierwszej Komunii Świętej na mszy świętej o godzinie jedenastej.
Dziękuję bardzo parafianom z Ochotnicy Górnej za zaproszenie na tę pielgrzymkę. Ta parafia i to miejsce jest związane z moim życiem jakoś od wczesnej młodości, bo tutaj z parafii przyjeżdżamy do państwa Piszczków, na Skrobne chyba to się tak nazywa. Potem czas seminarium, czas posługi już poświęcenia jakoś nadwyrężył ten kontakt z Ochotnicą i w taki piękny sposób dzięki zaproszeniu udało się tę więź odnowić, za co bardzo dziękuję. I dziękuję za każdy dzień pielgrzymki, za wszystkie modlitwy, za to, co się wydarzyło dzięki łasce Bożej, za waszą otwartość, za to, co Pan uczynił w waszych sercach. Polecam się modlitwie. Nie będę już miał możliwości zostać na śniadaniu, więc się żegnam z wami wszystkimi z tego miejsca. Niech Pan Bóg błogosławi. Bóg zapłać.
Bóg zapłać.
Ksiądz proboszcz wchodził akuratnie, wszedł tutaj do nas. W tym momencie, jak myśmy e, mówili, przekażcie sobie znak pokoju. I ja sobie tak pomyślałem, że gdy my przyjeżdżamy od Maryi Królowej Pokoju i e, w tym czasie, gdy tak bardzo ten pokój każdemu z nas jest potrzebny, tak, żeby to był ten znak, o którym Pan nam mówi, że Pan daje nam wielu dowodów, że żyje. I ja sobie tak pomyślałem, że to jest ten znak, że właśnie Pan będzie się posługiwał tutaj księdzem proboszczem, aby ten pokój Chrystusa wszedł tutaj do was. Jeszcze Wspólnie zamieszkał i był przekazywany tą wdzięczność wyrażam niezmiennie Panu Kazikowi za krzyż, za to dzieło, za to, żeśmy mogli wędrować. Także wszystkim organizatorom, Związkowi od Hala, naszej kapeli tutaj, która jest z nami i wszystkim nam, którzy po prostu tak żeśmy się scalili przy mocy Bożej, przy Chrystusie Panu, tak nam dobrze było, nie?